W średniowieczu to ważyły może kilo dwa.
Elo.
Kmas, kmas, kmas. Wiesz, która jest godzina?
O.
<laughs>
Wystraszyła się chyba.
Jezus Maria, co on robi? On pijany jest?
Mam dziwne wrażenie, że to jest jakieś kurwa 300 BPM, wiesz?
Myślę, że akurat ze wszystkich osób na świecie on nie powinien mieć z tym problemu.
Nie wiem, brzmi, jakby gadał przez kurwa pralkę.
Gorzej. Brzmi, jakby gadał przez kurna głośniki na stacji kolejowej. Pociąg przyjeżdżający na stację. Wrocław Główny.
Nie, trochę to źle to zrobiłeś. Kurwa, zastopuj się w filmiku.
Pociąg wjedzie na stację do Wrocławia i odjedzie o godzinie. Życzę miłego dnia.
Ale to jest piękne, że słychać wszystko, tylko nie te ważne informacje.
Tak, to jest, ale tak jest zawsze.
O, to co on ma w uchu?
To jest, nie wiem, kurwa, ja się to nie wiem, słuchawki.
Sławka biznesmena, tak? To jest to legendarne urządzenie?
<laughs> Świeci się!
Jest, mamy RGB! Sukces!
Słuchaj, ta cała praca jest RGB.
Słuchawka Bluetooth RGB. Fuck my life. This is genius!
<laughs>
Kiedy jesteś biznesmenem, ale zarazem gamerem, nie?
Właśnie, <clears throat> dobra, Bieniek, zgadnij, z czym wczoraj zrobiła Kinga naleśniki.
O mój Boże.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Jakaś podpowiedź, jakiś ogólny.
Dobra, to jest tak.
KFC.
Jest, ja jadłem KFC, gdy ona jadła naleśniki i ona kupiła sobie masło 100% orzechów. W domu miałem, podam ci wszystko, co miałem. Ketchup, sos czosnkowy, frytki, burgera z KFC, majonez, musztardę, paprykę, jajka, Mleko.
Dobra, dobra. Zakładam, że wzięła coś z twojego KFC, wpieprzyła na naleśnik z randomowym doborem sosów.
Frytki z sosem czosnkowym.
W naleśniku.
Tak.
Ale to był taki słodki naleśnik, czy taki bardziej jałowy chociaż?
Słodki.
Kiniaty degeneracie.
O kurwa.
Magical Warfare.
Co?
Kurwa jest.
Jakaś część Call of Duty na pewno.
Co to jest? <laughs>
Dobra, chcę posłuchać, jak się trochę dławi. W sensie mówi po japońsku. Znaczy chińsku. Kurwa.
Co?
Dobrze ci idzie.
Idę skoczyć z okna.
Lubisz słuchać chińskiego?
Tak, bo oni się brzmią, jakby się kutasem dławili po prostu.
To prawda, aczkolwiek to jest przyjemne.
Wow. Co?
<laughs>
<laughs>
Kinga?
Co?
To prawda, aczkolwiek to jest przyjemne.
Nie da się tego.
<laughs>
Przepraszam, nie słyszałem. No ja już się trzeci raz wołam. Ja mówię, no jeszcze nic nie słucham, szukam, a to puść. Ja mówię, kurwa, dobra, szybko wybieram coś, na szybko puszczam mu. On przybliża łeb do mojej komórki, kurwa, jakby leczyła raka zbliżeniowo. No i on, a jakieś takie to smutne. I chciał usiąść obok mnie, ale się wyjebał, bo ławka nie była tak długa. I po prostu on myślał, że zanim jest ławka, zanim była, kurwa, kostka brukowa. Koniec. Wtedy usiadł obok mnie, bo się mu przesunąłem, bo mi się go szkoda zrobiło. Poruszył temat, że mam długie włosy. No ja mówię, że no ja generalnie lubię takie długie włosy. No i on wziął ręką, delikatnie musnął wszystkie moje włosy z tyłu i powiedział, mi to nie przeszkadza. I jak to powiedział, mi to nie przeszkadza, to przejechał mi też po policzku delikatnie. Ja już miałem takie, o kurwa. Nie wiem, nie, no nie, kobieta kurwa tak delikatnie rączką nie może przejechać. On jeszcze miał taką brudną, czarną, ujebaną, ja nie wiem jak on tego dokonał. No i ja sobie chwilę jeszcze gada, czy mam fajeczki, czy mam piwko, gdzie jest monopolowy, ja mogę, że może mi dać dwie dychy, jak skoczę po piwko, to królem złotym mnie nazwie i tak dalej. Ja mówię, że nie, no, że lepiej nie. Po czym mnie zaczął zapraszać do Warszawy, gdzie ma swoje studio nagraniowe, bo jakoś zeszliśmy na temat muzyczny. Coś pierdolił o gitarze. Ja mówię, że ja nie, pianino, a to i tak mogę do muzycznego biura podjechać jego. Ja mówię, no. Już w tym momencie, jak mi proponował Warszawę i studio muzyczne, studio nagraniowe, to miałem jego rękę na kolanie, ale tak wyżej. Nie jakoś bardzo wysoko, ale wysoko. I tak przyjechał pociąg. No i ja w tym momencie myślę sobie, trzeba spierdalać. W pewnym no i ten, no i popatrzyłem na jego bilet, bo oczywiście najebany musiał sprawdzić, czy to jego pociąg. Ja mu powiedziałem, że wagon 7 i pokazałem mu, że to w tą stronę. Ja patrzę, wagon 11. Jest! Jesteśmy rozdzieleni. I poszedł za mną. <clears throat> No, i idziemy przez przedział, ale jakiś facet go szturchnął. No i idziemy przez ten pociąg. On praktycznie, kurwa, z kolejką idzie za mną, w sensie jakby to nazwać. No kurwa, ma rękę na moich plecach i idzie za mną, ale jakiś gościu go lekko szturchnął w pociągu, to się wkurwił, zaczepił go i zaczęli gadać. Ja w tym momencie zrobiłem 5 kroków do przodu, patrzę moje miejsce, siadam, zasłoniłem się plecakiem, reklamówką, kurwa, bluzę przykryłem na sobie. <sniffs> Nie ma mnie. Ukryta wioska w piździe. Poszedł do następnego przedziału. Nigdy nie wrócił.
O Boże, tu muszę zajebać te Corrupted. Będzie świetna zabawa, zważając na to, że mają kurwa wyższy poziom ode mnie.
Tak to jest, młody padawanie, jak się
W moim przypadku patafianie.
Tak, tak to jest, młody parawanie.
<laughs> Dobra, to było lepsze, to było lepsze.
Tak to jest, młodzi parafianie?
Ach, jest.
Młody pawianie.
Młody bananie.
Składasz podanie?
Czy
Młody bakłażanie?
na wieczne ruchanie, znaczy co? A propos parafii.
A propos.
Good luck to Belgium.
Yep.
Yep.
Thank you, Belgium.
Yep.
Yep. Yep. Yep. Yep.
Hello and welcome from Arizona, USA.
Yep. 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 Jezus.
You got this.
Hell yeah.
Teraz musi ktoś jeszcze tu wbić.
Yep. Yep.
Fitness Grab Pacer Test is multi-stage aerobic capacity test that progressively gets more difficult as it continues. The 20-meter pacer test will.
It will.
Yep. Yep. Yep.
Good luck.
O Jezu, jak mi dobrze. O.
To kwatery dla służby.
Little Kinia has a pink pussy.
Ten zielony dom zajmuję. Za zgodą księżnej pozwoliłem sobie załogę.
He loves her pussy so much she plays with it.
Zresztą opłacę kartę.
She strokes it every night.
Miło z ich strony.
Spierdalać od mojej pussy.
Przyznam, że nie jest to najbardziej reprezentatywna część posiadłości.
<laughs> Jezus. Błagam, Bieniek, nagraj to, wytnij to i wstaw gdzieś w dobry moment.
Chyba warto, żeby jeszcze pan wiedział, gdzie się mieszka.
Kinia, jeżeli coś ci się dzieje, mrugnij 3 razy.
Ale nie włączaj kamery. Pod żadnym pozorem. Nie, chyba jest wszystko okej.
Mrugnęła 4 razy, nie wiem, co to znaczy. Nie ma tego w instrukcji.
Głosem nadaję.
Nie ma tego w instrukcji. Panie kapitanie, co robimy?
Wychodzimy. No to do widzenia.
<laughs> No to do widzenia.
Wyobraź sobie taki telefon zaufania. Dzień dobry. Wybierz jeden, jeżeli dzwonisz w sprawie gwałtu. Wybierz dwa, jeżeli dzwonisz w sprawie ataku nożem. Wybierz trzy w wypadku ataku bronią palną.
Wiedziałam to, bo ja...
Wybierz cztery, jeżeli cię porywają.
Boże!
Wybierz pięć, jeżeli twojego problemu nie ma na liście. Pięć.
No to do
Niestety
Dzień dobry.
widzenia.
wykracza to poza nasze kompetencje. Dziękujemy za spędzony z nami czas. Do widzenia.
Dobrze, że nie w starożytnym.
Nie, taki wąs by ci pasował, stary, mówię ci. Wyglądałbyś jak Alfons.
Jak tego Freddie Mercury.
<laughs>
No to jest dobry plan, ja to zrobię kiedyś. Specjalnie dla ciebie. Będę chodził do szkoły. Jak uda mi się do końca czwartej klasy. Przyjdę tak na matury.
Wiesz, będziesz chciał coś od matki, będziesz w spokoju darł mordę. Mama! O!
O.
O, umarł. Rangi. 22 lata. Za dorosły byłeś. 13. Ale nie lubiłem go.
Nadal sądzę, że to jest jakaś piosenka Dawida Podsiadła.
Jaka, co?
Bo to on coś tam powiedział wcześniej, już teraz nie pamiętam co.
O, wszyscy wymarli w obozie <laughs> koncentracyjnym, jest git.
<laughs> F?
A nie, jeden tu chuj żyje. A, już nie.
Co z Rafałkowi?
No
Rozbiera się.
Co?
Przyszedł właśnie.
Szati, pytałem, co mu jest, a nie co robi.
A, ja zrozumiałam, co robi.
Co mu jest, rozbiera się.
Kostkę ma zmęczoną, czy coś w tym stylu.
Chcesz umrzeć wewnętrznie?
Nie, proszę nie. Jezus mała. Jezus Maria. Żeby nie było ślepoty.
Jezus Maria, autentycznie teraz mam rozkminę. Jak ty się kurwa nazywasz? Nie ty, Kuba, tylko ty.
Kto? Ja?
No.
A kurwa, nie dowiesz się.
Kinga?
Nie dowiesz się.
To nie tak, że za każdym razem, kiedy się do niej zwracam, mówię jej imię czy coś.
Ale właśnie mi teraz tak wypadło z głowy i nie wiedziałem <laughs> wszystko.
No to kurwa się nie dowiesz.
Kuba, jak się nazywa?
Top 5 Ghosts Caught on Camera.
Ja? Jak się nazywam?
No.
Found footage.
<laughs> Czekaj, nie.
Popular Japanese paranormal YouTube.
Zastanów się nad tym, co powiedziałeś.
Organizing the right
Byłam dzisiaj we Wrocławiu, rozjebało mnie totalnie.
I neither know.
Ale że chora jesteś? Czy że po prostu zmęczona jesteś?
Chyba.
These are the events.
Nie, bardziej mam zatkane zatoki i dlatego tak brzmię.
Well then.
No, czyli jesteś chora.
Czyli chora jesteś.
To...
Tak.
Jesteś chora?
Jesteś chora?
Nie, mam zatkane zatoki.
Jesteś chora? Nie, mam zatkane zatoki, kurna.
Po prostu matka mi kurwa tam wepchnęła korek z od wina.
No i jak ci idzie parkitny?
Znowu za dużo paliwa dałem.
Twierdzisz, że za dużo?
Tak twierdzę.
To daj mniej.
Bo Kurwa.
Jezus Maria, Bartas, jak ty na to wpadłeś?
Co ja bym zrobił bez głównego inżyniera?
Nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Akcja snu. Jest zima, szkoła. Siedzę w gimnazjum, chuj, że nauczyciele z liceum i materiał też z liceum. Ale w gimnazjum moim siedzę. Biologia, jednocześnie z matematyką, ale nie ma pani matematycy, bo się spóźnia i siedzimy i coś tam robimy. Nagle z buta, znaczy nakurwiamy krzyżówki genetyczne, tak było. Nagle z buta drzwi otwiera matematyca i mnie zgarnia. Chodź kurwa. I ja wychodzę z nią na zewnątrz. Dobra, co jest? Co się stało? I tak dalej. Ona, masz przegwizdane. Ale czemu? Ty już dobrze wiesz czemu. Ja nie wiem, ale chuj. Idę do dyrektorki, do sekretariatu. Ona już dzwoni po policję. Ja mam, ej, ale co się stało? Ty już dobrze wiesz. No to bym kurwa nie pytał. Taki cwany jesteś? I mówi mi, najpierw nasrałeś do kratki prysznicowej na hali sportowej, a teraz udajesz niewiniątko. Co? Gówno, w kratce, w odpływie. Ja mówię niby kurwa kiedy? Ona 2 godziny temu, w trakcie drugich zajęć. Ja mówię, ja kurwa wtedy byłem na informatyce, o co ci chodzi w ogóle, kobieto? Ja mówię, nie wywiniesz się tak łatwo, dzieci cię widziały. Ja mówię, jakie dzieci? Jesteśmy w liceum. A ona, były dzieci, korzystały z basenu i widziały cię. Ja mówię, kurwa, a skąd w ogóle znały moje imię i tak dalej. I w ogóle ja pierdolę. I one naskarżyły. Ja mówię, no ja pierdolę, niemożliwe, byłem na informatyce. Ale wtedy wbija policja i mam zawieszenie. Generalnie oni mi tam mówią, że jestem niereformowalny, że jestem kurwa marginesem społeczeństwa i tak dalej. Ale skończyło się na policji, że mnie tylko spisali i tak dalej. No i generalnie jeszcze była Pola sobie tam, bo to jest tak, że ja się pytam, skąd kurwa te dzieci wiedziały w ogóle na kogo nakablować, skoro no kurwa co, pokazaliście im zdjęcia wszystkich w szkole? Ona mówi, tam była Pola Parkitna, więc cię zna, to jest moja kuzynka, która mnie wkurwia. I ja mówię, ja pierdolę, no to się nie dzieje, ale dobra, generalnie zawieszenie, nie mogę chodzić do szkoły, nie mogę w ogóle korzystać z prysznicy ani w szkole, ani nigdzie, bo dostałem jakąś magiczne zawieszenie od policji i stwierdzam, dobra, big brain, idę do Castoramy, czy jakiegoś Leroy Merlin i idę pod prysznicę. Zamykam drzwi od prysznica, bo były takie nieprzeźroczyste i biorę prysznic. I generalnie dwóch roboli weszło i słyszałem ich rozmowy, że szukają prysznica dla klienta. I jeden robol mówi, o może ten. I otwiera moje drzwiczki. Upierdolił zamek, który zamknąłem. I popatrzył do środka, pośmiał się. Nie, ten nie, za mało przestrzeni w środku. Drugi mówi, serio, za mało? Ja w międzyczasie zdążyłem naprawić zamek, założyć go z powrotem i on faktycznie ciężko chodzą. I ujebał drugi raz.
Tym razem na cacy. Otworzył, uśmiał się, zamknął, po czym poszedł po obsługę i powiedział, że co tu się odpierdala. No i wtedy przychodzi obsługa, gruba taka blondi z polarem z Ikei, zmęczona życiem. Ona wie, że ja się kąpię i ona mówi, tu panie masz ręcznik i coś na zmianę, przy kasie numer 4 będą wiedzieli, co doliczyć do rachunku. Ja mówię, super. I idę, wychodzę przez kasę, idę, płacę za nową bieliznę, nowy zaręcznik, który mi użyczyli i za to, że skorzystałem z wody. Wychodzę do MPK, jadę do domu. Jadę do domu, ale wchodzą kanary, a że doliczyli mi na kasie dużo kasy za te rzeczy, to nie miałem drobnych, żeby kupić bilet. No więc jak zobaczyłem kanarów, no to wysiadłem, nie naliczyli mi biletu, ale wysiadłem 220 km od domu. Na lotnisku. <laughs> Ale <clears throat> no. No więc myślę sobie, dobra, czekam na następny bus, dwa razy kanarów nie będzie i dojadę do domu w końcu. Na przystanku leży żul. Jebie strasznie. Mówię mu, że w Leroy Merlin może wziąć prysznic, jakby co. W tym momencie przyjeżdżają bagiety i go ściągają za coś, chyba za jakieś tam narkotyki. Patrzą na mnie, mówią, przeziębi się pan, bo ja jeszcze mokre włosy mam po tym, jak myłem się w Leroy Merlin. Kłamie, że mnie jakiś zjeb w kałużę wjechał i mnie ochlapał. Dobrzy policjanci zrobiło im się przykro, mówią, dobra, wsiadaj, zawieźli mnie pod dom, znaczy na komisariat, zrobili mi kakałko i powiedziałem, że już mogę iść sam pieszo i oni sprawdziliśmy cię w bazie danych, ty nasrałeś do tego prysznica? Ja mówię, nie, to jest jakieś pojebane i goście mnie tak polubili przez trasę, że sprawdzili tą sprawę, pobadali odciski palców, chuje muje dzikie węże i się okazało, że to moja kuzynka nasrała i na mnie zwaliła. Zamknęli ją, zostałem przywrócony, obudziłem się.